Siemaneczko, z tej strony Kuzonek. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam dwa sposoby na zysk. To, co widzicie właśnie na ekranie, czyli moją listę transferową, to sposób, który w aktualnym czasie oddaje naprawdę bardzo dobrze. Dosłownie to, co widzicie na ekranie, zajęło mi 25 minut przed odcinkiem, żeby przeflipować aż tyle stron non-rarów. Wiem, że wydaje się być to niemożliwe, ale jak w dalszej części tego odcinka pokażę Wam filtry i sposób, jak to robiłem, to zrozumiecie, że wszystko serio ma ręce i nogi i że łatwo jest to robić. A wszystko oczywiście za sprawą tego, że wszystkie te non-rary aktualnie są potrzebne do nowych SBC, które weszły do gry w ostatnich dniach i naprawdę są bardzo popularne. To właśnie o nich będzie pierwszy sposób, pokażę, jak je kupować, po ile, kiedy sprzedawać i za ile. No a drugi sposób będzie odnosił się do menadżerów, na których popyt aktualnie jest również bardzo duży. Pokażę Wam, jak z dużą łatwością licytować pewne perełki, które przed FUT Champions chodzą po kilka tysięcy coinsów, a w ciągu tygodnia są do wyłapania po 200-300 coinsów. Pokażę Wam oczywiście gotowe filtry, gotowe przykłady, także jeżeli chcecie sobie zarobić coinsy, to oglądajcie odcinek do samego końca, a uwierzcie mi, że nie pożałujecie i na pewno ten handel u Was będzie później wyglądał jeszcze lepiej. Teraz macie dosłownie 3 sekundy na kliknięcie suba, bo odcinki na tym kanale są co 2 dni, także jeżeli nie chcesz pominąć poradników, to mniej suba, oczywiście dostaniesz powiadomienie, no i lajka też możesz zostawić, bo jak dobijecie 150 lajków, to w przyszłym tygodniu dodaję Wam kolejny sposób na zysk. Ja oczywiście daję Wam film za darmo, Wy możecie dać mi suba i lajka, chyba jest to naprawdę spoko wymiana, a teraz zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie oczywiście od tego pierwszego sposobu z kartami złotymi, zwykłymi, nierzadkimi. Oczywiście pokażę Wam, jak to robiłem, kiedy to robić i tak dalej, i na jakich kartach. Zaczniemy sobie oczywiście od tego, że takie karty aktualnie przez wszystkie SBC, jakie mamy w grze, choć sprzedają się od razu po 650 coinsów. Jak widzicie, pierwsza karta za 650 jest za 6 minut, co oznacza, że wszystkie karty, które wystawicie po 650, będą się sprzedawać. Ja jak to nagrywam, jest rano, jest godzina 10, wieczorem uwierzcie mi, że wiele kart schodzi po 700, co widzieliście zresztą na liście transferowej, także załóżmy sobie tą cenę 650, żeby tutaj nikt mi potem nie osądził, że oszukuję swoich widzów. Oczywiście ja to robiłem w taki sposób, że wszystkie karty, jakie są, ustawiłem sobie max cena 400 i wszystkie karty po kolei licytowałem. Wiadomo, że jest to monotonne i czasami bywa ciężkie, ale uwierzcie mi, że bardzo dobrze wychodzi. Każdą kartę trzeba licytować po 400 i potem każdą kartę, którą wylicytujecie, od razu wystawiałem za 650, a jeżeli była to karta na przykład z top 5 lig, to wystawiałem ją za 700 i też ona również schodziła. Oczywiście wtedy na jednej karcie macie około 200-250 coinsów zysku. Wiadomo, że możecie powiedzieć, że jest to mało, ale weźcie pod uwagę to, że 4 karty dają wam już 1000 coinsów, a naprawdę te karty nie ciężko się licytuje. Tylko taka porada ode mnie, nie licytujcie sobie na pierwszej stronie, bo jak widzicie, będzie wam ciężko to robić. Tylko na przykład ustawcie sobie tutaj max nakup teraz 15 milionów, żeby te karty wam się odświeżały i przejdźcie sobie na przykład na stronę, nie wiem, 10, 11, tam gdzie te licytacje jakby kończą się za większą ilość czasu bo raczej tamtych kart jeszcze nikt wam nie będzie licytował i nikt wam nie będzie przeszkadzał, dzięki czemu będziecie sobie mogli to robić z dużą łatwością. Na przykład przejdziemy sobie do strony numer 15 i tutaj każdą kartę po kolei będę licytował po 400 coinsów. Wiadomo, że prawdopodobnie dużo osób będzie was przebijało i nie wszystkie karty będzie wam się udało wylicytować, ale oczywiście zrozumcie to, że raczej każdy będzie chciał na tym zarobić. Taki protip ode mnie, jeżeli macie czas, na przykład nie musicie jutro nigdzie wstawać, to posiedźcie sobie na przykład, nie wiem, o pierwszej w nocy, jeżeli jeszcze będziecie przy komputerze, wejdź sobie do gry i wtedy sobie policytujcie te karty, bo raczej w nocy mało osób gra, mało osób będzie te licytacje przebijać i wtedy jak się obudzicie rano, prawdopodobnie wiele kart będziecie mieli wygranych. Także to jest jedyna rzecz, jaką można właśnie robić, czyli te karty masowo licytować. Każdą kartę, jaką wygracie, wystawiacie za te 650-700 coinsów i macie zysk. Ewentualnie druga sprawa, codziennie między 19 a 20 polecam sobie po prostu te karty snajpić najzwyczajniej w świecie, ponieważ po 19 wiele osób otwiera paczki, wiele osób robi SBC i tak dalej. Naprawdę ludzie bardzo zaniżają te ceny, także ustawiacie sobie takie filtry i snajpicie. Każdą kartę oczywiście, którą dorwiecie po 400, tak samo wystawiacie za 650. Jeżeli kartę dorwiecie jakąś taniej po 350 czy coś, no to oczywiście jeszcze więcej zarobicie, także im taniej dorwiesz karty, tym masz większy profit, wszystko zależy od ciebie. Oczywiście robić można to codziennie, ponieważ póki są te wszystkie SBC aktualnie, to i tak popyt na te karty będzie. Oczywiście na Discordzie o tym sposobie ludzie z rangą handlarz wiedzieli już dawno, ponieważ już 4 dni temu, jak te nonrery od razu podrożały, to o nich pisałem, także jak masz tą rangę, to na pewno wiesz, o czym mówię, jak nie, to masz link do Discorda w opisie. Oczywiście polecam również sprawdzić sobie klub, ponieważ wielu z nas na pewno ma jakieś tam nonrery, które aktualnie no są na przykład z tych mniej popularnych lig, z tych mniej popularnych narodowości i tak w żadnych SBC ich nie przepalicie, jak na przykład tutaj widzicie, no to ja sobie od razu te nonrery również wcześniej, przedwczoraj wystawiałem już, bo zawsze to jakieś free coinsy, a po co mi te karty mają zalegać w klubie. No i jeszcze jeden mały protip, jak otwieracie jakąkolwiek paczkę, ja pokazałem to na przykładzie właśnie tutaj paczki z podglądem, bo innej nie mam, to nie quicksellujcie duplikatów, bo ja często mam taki odruch, że jeżeli w duplikatach widzę jakieś karty złote nieświecące, to od razu quickselluję je za 260 monet, a aktualnie każdą z tych kart można wystawić po 650 i ona zejdzie. Ja sam się na tym bardzo przejechałem, bo przez pierwsze 2 dni w ogóle o tym nie pomyślałem, aż tak naprawdę chyba przedwczoraj natchnęło mnie, bo miałem strasznie dużo duplikatów, chyba 11 duplikatów w jednej paczce i natchnęło mnie, że przecież te karty dużo kosztują, więc zwróćcie na to uwagę i jak otwieracie jakąkolwiek paczkę za SBC czy coś, czy za nagrody, to te duplikaty sobie wystawcie na rynek po te 600, 650, a nie quicksellujcie ich, bo naprawdę póki są one drogie, to można fajnie tutaj więcej zyskać na każdej paczuszce. No i dobra, drugi sposób, czyli menadżerowie. Ja teraz wyświetlam Wam na ekranie pewną informację. Jest to oczywiście informacja z mojego Discorda płatnego. Jest to oczywiście ranga handlarz, na której publikuję gotowe sposoby na zysk, na inwestycje, gotowe filtry do snajpienia. Wszystko jest wypisane na tacy, nazwiska razem z cenami i tak dalej. Także jeżeli chcesz sobie zarobić coinsy, to wbijaj oczywiście na Discorda, możesz sobie zakupić rangę.
Płatność jest jednorazowa, płacisz raz i masz dostęp cały rok. Oczywiście masz również kanał Opinia Fifaczy, możesz poczytać opinię ludzi, którzy mieli taką rangę rok temu, ile oni zarobili, czy polecają i tak dalej. Naprawdę osobiście uważam, że warto, bo wszystkie te sposoby, które oglądacie wy na YouTubie, to zawsze z wyprzedzeniem kilkudniowym są na Discordzie i zanim ludzie się o tym wszystkim dowiedzą, no to handlarze sobie na spokojnie zarabiają i nikt im w tym wszystkim nie przeszkadza. Tak jak widzicie, ja wam zamazałem wszystkie informacje, bo chyba logiczne, że jak handlarze płacą, to chcą dostawać coś więcej, ale na kilku przykładach pokażę wam, jak ten sposób z menadżerami działa. Zaczniemy sobie oczywiście od menadżera z Hiszpanii. Pokażę wam pewną zależność, gdzie używając jednej karty jednorazowej możecie naprawdę pomnożyć zysk na jednej karcie 4 albo 5-krotnie. Zobaczcie, menadżer z Hiszpanii aktualnie jest do dostania po 150 coinsów, załóżmy, że po 200, nie ma znaczenia, czy jest to menadżer brązowy, czy jest to menadżer złoty, jednak zawsze jeżeli macie do wyboru albo brązowego, albo złotego, to wybierzcie sobie złotego, bo często ludzie wolą mieć menadżera złotego, bo ładniej to wygląda, albo czasami ludzie niedoświadczeni myślą, że menadżer złoty coś więcej daje, także kupcie sobie takiego menadżera za 200 coinsów, ewentualnie jeżeli macie czas, robicie to masowo, to można to go zalicytować za 150 coinsów i poczekać. No bo oczywiście wtedy zawsze 50 coinsów macie więcej tego zysku, ponieważ coins niewydany to coins zarobiony. Bardzo fajne hasło, którym ja się mega kieruję. No i teraz kolejna zależność, oczywiście weźmiemy sobie ligę Serie A i zobaczycie, że tacy menadżerowie sprzedają się po 1200 coinsów. Nie wiem, czy dzisiaj to będzie wychodzić, bo dzisiaj mamy środę, a raczej w sobotę, w piątek, sobotę polecam to robić, no bo ci menadżerowie, jak widzicie, jest ich bardzo dużo tanich, ale musicie mi zaufać na słowo, że przed FUT Champions będą oni schodzić pod 1200 coinsów, ponieważ tak jest i taki sposób już kiedyś na moim kanale był, bardzo fajnie się on przyjął, ale ponawiam go, ponieważ naprawdę cały czas on bardzo fajnie wychodzi. Także zobaczcie, wejdziecie sobie teraz kartę jednorazową, Liga Menadżera, Liga Menadżera Serie A i takie coś dorwiecie naprawdę po taniości, ponieważ no takie ligi menadżera to jest koszt 200 coinsów, kupujecie i teraz zobaczcie, co robicie. Nakładacie tą ligę menadżera na menadżera z Hiszpanii, którego kupiliście i dzięki temu, wydając 200 coinsów na menadżera, 200 coinsów na ligę, a wystawiając tego menadżera za 1100, macie od razu 800 coinsów zysku na jednej karcie. Teraz także wywalacie sobie tego menadżera, którego macie w swoim składzie, dodajecie sobie tutaj menadżera nowego, tego, którego kupiliście, czyli ja sobie kupiłem tego menadżera, chyba to był ten Paco Lopez. Oczywiście biorę tutaj użyj karty na menadżerze, nakładam na niego ligę menadżera serii A, którą kupiłem. Jeżeli gracie w Ultimate Team, to tych lig nawet nie musicie kupować, bo prawdopodobnie macie ich tak dużo w klubie, że ten sposób wyjdzie wam jeszcze taniej. Ja mam aż 11 takich serii, więc niepotrzebnie kupiłem, ale na przykład odcinka. No i oczywiście wystaw na licytację 1100 i tutaj możecie sobie ustawić czas trwania dłużej, żeby on był jak najdłużej na rynku. Ja dzisiaj jest środa, więc żeby on był do FUT Champions, na 3 dni sobie go wystawię i na 99% on mi zejdzie. Także zaufajcie mi i naprawdę to fajnie oddaję. Przed FUT Champions zobaczycie, że ci menadżerowie serio będą się sprzedawać. Kolejny oczywiście przykład z tamtej tabelki, ponieważ pokażę wam jeszcze jeden, to Argentyńczyk. Argentyńczyka menadżera też można dorwać po taniości. Jak widzicie, tu są praktycznie same złote karty, także tutaj jeszcze wybór lepszy. No i to samo liga, jeżeli sobie weźmiecie na przykład tutaj Argentyńczyk z Premier League, naprawdę tych kart nie będzie dużo na rynku.
Zobaczymy. Chwila prawdy, czy was nie okłamałem? Nie okłamałem was. Jak widzicie, wpisałem sobie filtr 1200, gdybym sobie wpisał filtr 1400 i tak jest tylko Pochettino 1, który schodzi od razu, bo jak widać najnowszy jest za 16 minut. A jeżeli chcielibyście sobie kupić menadżera z Premier League, jest to też naprawdę bardzo mały koszt, także menadżera z Argentyny sobie kupiłem, kupuję sobie jednorazowe Liga Menadżera, kupuję sobie Ligę Menadżera Premier League, która i tak kosztuje 200. Ja nie będę tego robił, bo tych Lig Menadżera bardzo dużo mam w klubie. Co widzieliście? Znowu przechodzę do składu. Jest ten sposób trochę monotonny, no ale i tak 800 końców zysku na jednej karcie menadżera. Uważam, że jest to naprawdę duży zysk i warto się chwilę pomęczyć, więc dodaję sobie tego menadżera, którego kupiłem. Był to menadżer chyba ten, nie pamiętam, jeżeli nie, to przepraszam. Oczywiście klikam tutaj użyj karty na menadżera, Liga Menadżera, Premier League, który mam aż 6, także no worth, w sumie nie muszę nic wydawać. No i oczywiście wystawiam go na licytacji za 1200 coinsów, również na 3 dni. Naprawdę bardzo fajnie to oddaję, tylko taki protip dla mnie, dla osób, które oglądają ten odcinek do końca. Mówiłem, że warto te odcinki oglądać do końca. Jak sobie wystawiacie te karty, tych menadżerów, to nie wystawiajcie z tej samej ligi i tej samej narodowości więcej niż 5-6 menadżerów, bo jak się rynek zaśmieci, to mogą wam karty nie schodzić. Czyli na przykład wystawcie sobie 6 Hiszpanów z Serie A, wystawcie sobie 6 Argentyńczyków z Premier League, wystawcie sobie na przykład 6 Argentyńczyków z Bundesligi i tak dalej, i tak dalej. Jak jesteś oczywiście na Discordzie, to tych przykładów tam masz chyba 8 albo 9, także na raz możesz tych kart 50 na spokojnie wystawić. Jak nie chcesz kupić handlarza, no to wystaw sobie z tych trzech lig, tych trzech kombinacji, które powiedziałem, po 6 kart maksymalnie, żeby ci menadżerowie schodzili, bo jak każdy z nas wystawi po 6 kart, to tych menadżerów będzie tyle, że każdy z nas bardzo mało zarobi. Także weź to pod uwagę, bądź fair z innymi i nie zawyżajcie cen, nie wystawiajcie tych menadżerów drożej, bo później piszecie mi w komentarzach, że ten sposób nie działa. No i teraz sekundka na omówienie wczorajszego kontentu, bo wiem, że dużo ludzi to ciekawi i tak dalej. Moje zdanie, ogólnie chyba tego challenge'u nie muszę mówić, że nie warto robić, bo tutaj jest tylko paczka złota. Tutaj mamy oczywiście party baga, który kosztuje 43 tysiące coinsów, 77% osób ocenia, że warto go zrobić. Macie w wymaganiach jeden skład 83 plus inform, a dostajecie oczywiście paczkę 84 plus Road to the Knockout albo oczywiście Trailblazera. Ja mówiłem, że takie SBC się pojawi już w niedzielę, także wiedziałem, że te informy jeszcze bardziej urosną razem z 83. Kolejny przykład, dlaczego warto handlarza mieć, ponieważ to SBC również bardzo oddało. Na jednej sztuce informa było 3000 zysku, gdzie te informy naprawdę są aktualnie bardzo wysoko. Uważam, że jest to zysk idealny, bo kupując sobie 10 sztuk informów macie już 30 tysięcy zysku. No naprawdę czego chcieć więcej, jeżeli macie większy budżet, to nic tylko inwestować. Oczywiście dostaliśmy jeszcze Rapinoe, która kończy karierę. Chyba nie muszę mówić, że nie warto tej karty robić. No i dostaliśmy oczywiście jedną kartę, jest to oczywiście Krieger. Macie do przepalenia jeden skład 83 plus inform. Ogólnie całe to SBC kosztuje 40 tysięcy coinsów i osobiście uważam, że ta karta naprawdę jest bardzo dobra. Jak widać po ocenach, ludzie w większości głosują, że warto tą kartę zrobić. Oczywiście jest to środkowa obrończyni, która ma również playstyle, która ma również pozycję na środkowego pomocnika defensywnego i uwaga, ma ona 92 zwinności, 81 staminy, 96 skoczności, 85 pace'a, bardzo dobrą obronę, 81 siły strzału 3 na 3 gwiazdki to oczywiście jedyny minus, nie jedyny minus, ale jeden z minusów i drugi minus, jaki widzę, to to, że ma tylko 1,68 m wzrostu. Ja osobiście tą Krieger będę robił, będę ją testował na środku obrony, na środkowej pomocy defensywej, ponieważ uważam, że naprawdę warto ją zrobić. Za 40 tysięcy, no i tak możecie ją później przepalić w SBC, bo te 40 tysięcy, nie oszukujmy się, to właśnie tyle te karty 88 praktycznie kosztują, także każdy sobie może ją przetestować. Ja osobiście uważam, że warto, być może się ze mną nie zgodzicie, ale naprawdę, jeżeli gdyby był to facet, to takie statystyki na pewno byłyby warte dużo, dużo więcej. Także wydaje mi się, że serio, jednym słowem podsumowując, że warto. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku za 2 dni. Ja życzę Wam jak największych zysków, jak najlepszych trafów z paczek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!